Kiedy ostatnio widzieliście grę w sklepie? Jako dziecko moją ulubioną rzeczą w każdym sklepie był właśnie dział z elektroniką, gdzie znajdowała się mała alejka z grami. Tylko że teraz jako dorosły takich alejek nie ma. Zajmują je telewizory, radia, kable, myszki. Miejsce, gdzie kupiłem twierdzę na peceta, już nie istnieje. Dzisiaj chcę was zabrać w podróż w przeszłość. Powspominać stare czasy gamingu, gdzie mogłeś kupić grę w Carrefourze czy w Tesco. I także zastanowić się nad bardzo ważnym pytaniem. Dlaczego tych gier już tam nie ma? Ja jestem Paweł z kanału Detekt, a to jest Głębsze Spojrzenie. Zapraszam. Zacznijmy najpierw od wspomnień z kupowania gier. Nie będzie tu większego ładu czy składu, po prostu luźne gadanie o rzeczach, co siedzą mi w głowie. W hipermarkecie niedaleko gdzie mieszkałem, tuż przy prawej za wejściem, znajdował się magiczny portal do innego wymiaru. Była to alejka z grami i moje ulubione miejsce na całym świecie. Były tam szeregi kartonowych pudełek, na których byli fajni ludzie mające fajne ubrania, fajne spluwy czy miecze i robiące cool pozy. Po prostu wszystko, co było fajne dla ośmioletniego dziecka. W trakcie, gdy moi rodzice robili zwykłe basic zakupy, kupując bułki, to ja siedziałem w tej alejce i gapiłem się na te fajne pudełka i nie kupowałem nic. Po prostu bardziej chyba fajne było dla mnie fantazjowanie. To jest tak samo, jak jesteś dzieckiem, które jeszcze nie umie czytać i po prostu patrzysz na obrazki, nie mając żadnego pojęcia, co w ogóle się dzieje, co to jest. Po prostu, o, tu fajnie coś wygląda, to jest śmieszne. Jednak jak mówiłem w intrze, z latami to miejsce przestało być magiczne. Ta super fajna sekcja z grami się zmniejszała i zmniejszała. A jak ta alejka wygląda teraz, jak wygląda dzisiaj? Nie ma jej. W tym samym miejscu, gdzie kiedyś znajdowała się taka fajna ekspozycja z Game Boy Advance, gdzie można było grać w Metroid Fusion, w tym samym miejscu teraz po prostu masz sprzęt gamingowy średniej bądź też niskiej jakości. Samych gierek ani widu, ani słychu. Z innych rzeczy, był taki moment, kiedy Biedronka zaczęła sprzedawać gry. To był wspaniały moment. W cenie 10 zł mogłeś kupić Postal 2, mogłeś kupić Sąsiadów z piekła rodem, mogłeś kupić Killing Floor. Boże, wszyscy ludzie, których znałem, którzy mieli Killing Floor, mieli tą grę z Biedronki. Po prostu była w Biedronce za 10 zł. To jest coś, co dalej strasznie mnie dziwi. Na przestrzeni lat, raz na jakiś czas Biedronka wracała do tego, ale za każdym następnym razem to nigdy nie było nic ciekawego. Mieli tam jakieś basic gry edukacyjne albo takie typowe shovelware. I jedyny inny raz potem, kiedy pamiętam, że mieli coś lepszej jakości, to pewnego razu sprzedawali Deus Ex Human Revolution tak w cenie gdzieś 30-40 zł.
Oh shit, Ipla gratis? Ja naprawdę nie rozumiem, jak to się stało, że Biedronka miała ten jeden pierwszy raz ciekawe rzeczy, a potem same największe gówno. Czy skończyły im się pieniądze po prostu? No, naprawdę nie wiem, o co z tym chodzi. Mogę zrozumieć, czemu mieli sąsiadów z piekła rodem albo Wormsy, bo to są takie bardziej niszowe, przyjazne dzieciom rzeczy, ale Postal 2? Killing Floor? Jak to się stało, że to tam było? Ja naprawdę nie rozumiem. Kolejna historia. Pamiętam taki Carrefour i dość często chodziłem tam z rodzicami na zakupy. I pewnego razu w tym sklepie, w sekcji z grami, znajdowało się tam coś, co zmieniło strukturę mojego mózgu chyba do dzisiaj. Otóż wszędzie mieli materiały promocyjne do gry Turok. Był tam kartonowy dinozaur, był kartonowy główny bohater, był wielki ekran wyświetlający trailer gry, było takie neonowe zielone światło. Mały ja, widząc to, zakochałem się. Byłem taki zafascynowany tym i tak bardzo chciałem w to zagrać, ale rodzice mi nie kupili. Ale mimo tego przez takie długie lata myślałem o Turoku, myślałem o tej wielkiej eksplozji, myślałem, o mój Boże, to wyglądało tak cool. Gdzieś około 10 lat później kupiłem tą grę na wyprzedaży garażowej od dwóch lesbijek i okazało się, że gra trochę ssie. Nie była zbyt fajna. Ale mimo to, że Turok ssał, to cieszę się, że mogłem w końcu jej doświadczyć i zrealizować marzenie mojego dzieciństwa. I szczerze mówiąc, gdybym miał okazję w to zagrać, jak miałem te 9 lat, to zakochałbym się w tym na 100%. Ta alejka z grami w Carrefourze to miejsce, gdzie była ta fajna, wielka ekspozycja, miejsce, gdzie mam takie bardzo siedzące w głowie wspomnienia. I to miejsce teraz wygląda tak. Teraz jest tu sekcja z pieluchami i produktami menstruacyjnymi. Ale nawet przed kompletnym usunięciem, ostatnie lata tego miejsca też były złe. Był tam czasem na półce jakiś Far Cry czy Assassin's Creed za szybą, ale cała reszta asortymentu to był świat kucyków, symulator farmy czy Angry Birds Trylogia. Ta, Angry Birds Trylogia. Był moment, kiedy mogłeś kupić fizyczną kopię Angry Birds na płycie. Grę, która była za darmo na twoim telefonie i twojej przeglądarce. <sighs> Co za czasy. Kiedy podrosłem i bardziej zacząłem rozumieć, co się wokół mnie dzieje, to zacząłem kupować gry w Empiku. Nie wiem, czy to było wszędzie, ale dla mnie i w moich kręgach znajomych Empik był po prostu sklepem z grami. Tak go traktowaliśmy. Przez moment większość moich gier była stamtąd, ponieważ te sklepy miały naprawdę dużą sekcję z grami. Sekcję, której oczywiście teraz nie ma. <laughs> Nie mam pojęcia, kiedy Empik przestał sprzedawać gry, nie zwróciłem na to uwagi, ale w miejscach, gdzie kiedyś stały gierki, teraz stoją Funko Pops.
Więc teraz jedynymi miejscami, gdzie możesz fizycznie kupić gry, są sklepy z elektroniką, takie jak na przykład MediaMarkt. A propos MediaMarkt, ten sklep jest ostatnio taki dziwny. Te, do których ja chodzę, mają teraz zabawki? Najpierw mieli gaming gadżety, potem jakieś Funko Popy, okej. Ale teraz obok normalnie gier mają po prostu puzzle, czy klocki Lego, czy gry planszowe. Czy jest to dlatego, że ludzie coraz mniej kupują rzeczy RTV? Czy jest to jakiś wielki zwiastun upadku cywilizacji? Pokaz tego, że MediaMarkt powoli umiera? Raczej nie. Zgaduję, że jest to dlatego, żeby małe dzieci się nie nudziły, kiedy ich ojciec idzie kupować kable. Albo to jest na okres świąteczny, że rodzice mogą w tym samym sklepie kupić swojemu starszemu synowi nową gamingową myszkę, a młodszemu jakieś gówniane duplo. Ale co ja tam wiem, ja się nie znam. Było coś magicznego w patrzeniu na grę, w widzeniu tych pudełek, mniejszych czy większych, kolorowe okładki krzyczące do mnie, bym je wziął. Są to uczucia i emocje, oczywiście kierowane głównie nostalgią i dziecięcą wyobraźnią, dziecięcą pamięcią, ale ja dalej kupuję grę fizycznie, bo po prostu lubię mieć fizycznie rzecz w ręku. Ale kto zabił sklepowe gry? Najbardziej oczywistym podejrzanym dla mnie był Steam ze swoją milionową biblioteką gier, które mogą być dostępne dla ciebie przez parę kliknięć. Ale to nie ma sensu, ponieważ wygrana Steama oznaczałaby śmierć fizycznych kopii. I jak powiedziałem wcześniej, one dalej istnieją i mają się dobrze. Odpowiedź jest o wiele prostsza. Otóż finalnym, ale powolnym zabójcą gier w sklepie było specyficzne urządzenie, które każdy z nas zna i praktycznie każdy posiada. A istnieje nawet całkiem spora szansa, że kiedy mnie słyszysz, to w tej chwili masz je w ręce. Smartfon. Okej, lekcja. Dla kogo są hipermarkety? Odpowiedź: dla zwykłych ludzi. Ktoś, kto ma bardzo specyficzną stylistykę w głowie. Jeśli chce kupić sobie ubrania, to pójdzie do specyficznego sklepu, który oddaje jego styl. A jeżeli ktoś po prostu chce kupić koszulkę, to ta osoba pójdzie do Carrefoura. Dokładnie tak samo jest z grami. Ktoś, kto jest powiedzmy hardkorowym graczem, co ogarnia rynek gier, jeżeli on będzie chciał kupić kolejną grę, albo zamówi online, albo pójdzie na Steam, albo pójdzie do Media Expert, gdzie będzie miał większy wybór. Kto zostaje, by korzystać z gier na półce w Carrefourze? Dzieci.
A dzieci ich nie potrzebują. Kiedy ja byłem mały, koncept darmowej gry to była czysta abstrakcja. Skoro nie mogłem sam sobie kupować gier, to po prostu grałem we wszystko, co wpadło mi w ręce. Grałem w gry we Flashu, grałem w gry z płatków, grałem w gry z Kaczora Donalda. Grałem w dosłownie cokolwiek, co widziałem, ponieważ miałem bardzo ograniczony dostęp do rozrywki. A to problem, którego dzisiejsze dzieci nie mają. Dla niektórych ludzi jest to bardzo ciężkie do pojęcia, ale dziecko teraz jest innym dzieckiem niż byłem ja czy ty. One nie potrzebują błagać mamy o Patapony 2 na PSP, o nowy komputer, by zagrać w Team Fortress 2. Dzieciak teraz odpali Roblox, gdzie będzie miał miliardy gier, które są wszystkie za darmo, gdzie nie musi nic ściągać ani nic robić. Klik i bum, jest w grze, gra w nią, robi cokolwiek, co chce. To jest to, co zabiło gry wideo w sklepach. Ceny gier przez ostatnie lata skoczyły masywnie w górę. Oczywiście nie pamiętam, za ile moi rodzice kupowali gry dla mnie, ale na pewno nie były to okolice 300, które ja musiałem wydać na premierowe tytuły z tego roku. Po co rodzic teraz ma wydawać taką kupę kasy na swoje dziecko, które, jeżeli było takie jak ja, nie rozumie nawet, co ma robić i znudzi się w 2 sekundy? Po prostu da mu telefon z Subway Surfers albo iPad z Fruit Ninja i to dziecko będzie miało długie godziny zabawy kompletnie za darmo. I to nawet nie wspominając o Fortnite, obecnie najpopularniejszej grze na świecie, dostępnej kompletnie za darmo na każdej możliwej platformie, na każdej konsoli, na każdym telefonie. Jak ja byłem mały, to zazdrościłem moim kolegom z klasy, którzy mieli PlayStation 2 i mogli grać w gry, których ja nie mogłem. A teraz każde dziecko ma dostęp do dokładnie tego samego. Jedyne, o co te dzieci się biją, to pewnie kto ma droższego skina, co może wcale nie jest lepsze. I to jest powód, czemu gry w sklepach wymarły. Po prostu nie były nikomu potrzebne. Technologia poszła do przodu, a przecież Dino nie będzie trzymał półki z grami na PlayStation 5, których nikt nie kupi, bo są specjalne od tego miejsca z większym wyborem, a target, w jaki celują, nawet nie spojrzy na półkę. I może trochę tęsknię za tym, chodzeniem po sklepie i wypatrywaniem tytułów, które nigdy nie zagram, bo miałem komputer z drewna. Było to coś naprawdę przyjemnego, czego już nie da się poczuć. Ale to uczucie nie było spowodowane alejką w sklepie czy rzeczami na półce. Było z powodu tego, że byłem dzieckiem, dla którego komputer i wszystko na nim to była magia. Jednak nie chcę być tutaj depresyjny czy coś, absolutnie. Ta magia minęła, ale to szczęście, które czułem, pozostaje we wspomnieniach i we wszystkich płytach i pudełkach, jakie trzymam od dziecka. Jak mówi znany cytat, nie bądź smutny, że się skończyło, bądź szczęśliwy, że się stało. Robert Oppenheimer. Więc zamiast smucić się tym, co było już nie wróci, To weź swoją kopię kangurka Kao i przytul ją bardzo mocno. Pokaż, że mimo tego, jak świat i czas się zmienia, to dalej pamiętasz, że tutaj jest, dalej pamiętasz, skąd się wziął i że dalej go kochasz. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Detekt out.